Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku, tym razem nadajemy z Hongkongu. Hongkong, czyli specjalny region administracyjny Chińskiej Republiki Ludowej. Bardzo długa nazwa, zaraz Państwu wyjaśnię, o co w tym chodzi. Musimy cofnąć się do roku 1842, kiedy to w Nankinie Wielka Brytania podpisała traktat z Chinami, traktat kończący pierwszą wojnę opiumową. Według tego traktatu Hongkong przeszedł pod jurysdykcję Wielkiej Brytanii i trwał w tym stanie ponad 150 lat. W roku 1997 Hongkong powrócił do macierzy, czyli do Chin, Chińskiej Republiki Ludowej. Z przyczyn takich, że system wprowadzony przez Brytyjczyków, system prawny, system gospodarczy, system polityczny, a nawet takie mniej ważne rzeczy jak ruch drogowy lewostronny angielski. Ten system nie był na tyle kompatybilny z systemem Chińskiej Republiki Ludowej, aby mogła nastąpić realna unifikacja. Czyli Hongkong wszedł w skład Chińskiej Republiki Ludowej, ale na specjalnych zasadach administracyjnych. Dlatego nazywa się specjalnym regionem administracyjnym w odróżnieniu do prowincji, bo podział administracyjny Chin przebiega na linii prowincji. Chiny podzielone są na prowincje, odpowiedniki naszych województw. Co więcej możemy powiedzieć? Hongkong, wszyscy wiemy, jest to jedno z większych światowych centrów finansowych, w Azji bodajże największe, obok Tokio. Bardzo bogaty region. Jest to pomost pomiędzy wschodem a zachodem, pomiędzy Azją a Europą oraz Stanami Zjednoczonymi. To tędy przepływa większość kapitału, który płynie w obie strony i z Azji na zachód i z zachodu do Azji. Masa towarów, masa oraz masa ludzi. Hongkong sam liczy 7 milionów mieszkańców, ale mamy też masę turystów, masę biznesmenów oraz masę mniej lub bardziej legalnych imigrantów. Hongkong graniczy, a de facto jest częścią chińskiej prowincji Guangdong, tak zwanego kantonu. Z tego też powodu język, jakim posługują się Hongkończycy, nie jest tym językiem chińskim, jaki powszechnie się uważa za standard, czyli mandaryński, który obowiązuje w całych Chinach. Hongkończycy mówią po kantońsku.
Język jest niezrozumiały, kantoński jest niezrozumiały dla przeciętnego Chińczyka. Chyba że ten Chińczyk jest z prowincji Guangdong, czyli z kantonu. Jest to ten sam język, który jest w Guangzhou, Shenzhen, tak jak i w Hongkongu. Czyli wymieniłem te miasta najbardziej znane z chińskiej prowincji Guangdong, która jest na południu Chin, delta rzeki Perłowej, tak zwana fabryka świata. Wszyscy znamy ten kanton z corocznych targów kantońskich, największe targi na świecie. Hongkong dzięki swoim liberalnym przepisom prawnym, które zaprowadzili de facto Brytyjczycy, oraz wspaniałemu właśnie położeniu geograficznemu, stał się potęgą finansową, potęgą gospodarczą. Więcej na ten temat mogą Państwo zobaczyć w filmie Hongkong, czyli jak zbudować silną gospodarkę. Są tam odwołania do idei głoszonych przez Adama Smitha, typowej takiej liberalnej podejścia do gospodarki, wolności gospodarczej, ograniczeniu podatków, ograniczeniu ingerencji państwa w sektor prywatny, w gospodarkę ogólnie rzecz biorąc. Także link będzie w opisie. Osoby, które są zainteresowane tematem, zachęcam, aby sobie ten materiał obejrzały. Jak już wspomniałem przy okazji spraw językowych, Hongkong de facto prowincja Guangdong chińska, kanton, czyli również kuchnia Hongkongu jest to kuchnia kantońska. Ona się charakteryzuje tym, że dania są na słodko. Dużo jest owoców morza. Samo położenie geograficzne nad Morzem Południowochińskim, delta rzeki Perłowej. No, i świeże, i tanie, i masa różnorodność owoców morza. Co więcej, Kantończycy, Hongkończycy jedzą rzeczy, które nawet dla Chińczyków z północy wydają się być egzotyczne, których by raczej do ust nie wzięli. Czasem i obrzydliwe. Mówi się w kantonie, że Kantończycy sami o sobie mówią, my jemy wszystko, co lata i nie jest samolotem, i wszystko, co ma cztery nogi i nie jest stołem. Także mogą sobie Państwo wyobrazić wszelkiego rodzaju insekty, larwy, węże, węże to już normalka, oraz wiele innych egzotycznych potraw. Nie czas, żeby o tym teraz mówić. Jacy obcokrajowcy są na terenie Hongkongu najbardziej widoczni? No, są to na pewno Brytyjczycy, którzy ze względów historycznych mają bardzo duże powiązania z Hongkongiem. Są tutaj bardzo długo usadowieni, jest ich sporo. Cała masa innych Europejczyków, Amerykanów. Na pierwszy rzut oka nie rozróżniamy, ale większość stanowią Brytyjczycy.
Hindusi. Hindusi zajmują się z reguły małymi sklepami, małymi restauracjami, lewym towarem, jakieś podróbki sprzedawane na ulicach, tudzież odzież. Kolejna taka dosyć znaczna i widoczna grupa to Filipinki i Indonezyjki, kobiety. One przyjeżdżają do Hongkongu, pracują jako opiekunki do dzieci, pomoce domowe, opiekunki osób starszych, czasem jako nawet nauczycielki języka angielskiego. No, są Filipińczycy, musicie wiedzieć Państwo to, że mówią bardzo dobrze jak na Azjatów po angielsku. Także i problemy komunikacyjne odpada, jeżeli chodzi o Filipińczyków, i problem tego nawet, że mogą uczyć, prawda? W odróżnieniu do innych nacji. Uczyć angielskiego dzieci. Hongkong sam w sobie, można powiedzieć, pomógł przygranicznym terenom chińskim. Pierwsze strefy ekonomiczne Shenzhen, Zhuhai powstały przy granicy z Hongkongiem. Ale i z drugiej strony należy też zauważyć, że boom gospodarczy w Chinach pomógł też w rozwoju Hongkongu. To jakby się wzajemnie te miejsca uzupełniły. I tutaj przy tej okazji kolejna grupa przyjezdnych to są Chińczycy z Chin kontynentalnych. Oni teraz napędzają gospodarkę, oni teraz podróżują, oni teraz wykupują apartamenty w Hongkongu. Także tutaj jest jakby taka wzajemna współpraca tych regionów. Należy nadmienić, tak jak mówiłem, że Hongkong jest bardzo autonomiczny, że pomiędzy Hongkongiem a Chinami kontynentalnymi jest normalna granica. Nie można powiedzieć, że jest to granica państwowa, ale kontrola graniczna, kontrola paszportowa, kontrola celna wygląda identycznie jak na granicy, są pieczątki wbijane, system celny, fiskalny w Hongkongu jest całkiem inny niż w Chinach kontynentalnych. Nawet dla nas, Polaków, jeżeli jedziemy do Hongkongu, my nie potrzebujemy wizy, nie potrzebujemy na 90 dni, jeżeli przyjeżdżamy, normalnie przylatujemy i na paszport wchodzimy do Hongkongu. Tak już do Chin potrzebujemy wizę i kontrola graniczna będzie nie na granicy z Hongkongiem, to będzie pierwsza, ale nie potrzebujemy tej wizy, ale druga kontrola, jeżeli wjeżdżamy na teren Chin tak zwanych właściwych. Także różnic jest wiele. Zapraszam wszystkich do odwiedzenia i Chin kontynentalnych, i Hongkongu. Kto niestety nie może przyjechać do nas, to zapraszamy na nasz blog. Tam również są wpisy na temat Hongkongu. Tu na filmie nie powiedzieliśmy o cenach żywności, nie starczyło czasu, ale w opisie również będzie link do naszego artykułu. Tam są wymienione produkty, ceny, także zapraszam. Do następnego odcinka. Subskrybujcie nas. Pozdrawiam.